Kolejne targi, kolejne prezentacje nowości Festo, no i kolejna satysfakcja dla nas, ponieważ prezentujemy rozwiązania, które zostały opracowane w Festo Polska, które powstały w wyniku włączenia studentów z Politechniki Warszawskiej do prac, które tutaj realizujemy i które w tej chwili rzeczywiście budzą olbrzymie zainteresowanie odwiedzających. Tegoroczna ekspozycja przede wszystkim podkreśla naszą kompetencję w zakresie sterowania ruchem. Sterowania ruchem poprzez wykorzystanie zarówno napędów pneumatycznych, jak i napędów elektrycznych i sterowania tymi napędami.
W tym roku oprócz produktów chcemy zwrócić uwagę również na nasze rozwiązania. Stąd pokazywany tripod, ale nie w takim rozwiązaniu typowo produktowym, ale coś więcej. Prezentujemy tu pełną aplikację tripoda z systemem wizyjnym oraz to, co oferuje szczególnie Festo Polska, czyli rozwiązania, a nie produkty, dedykowane preassembling, dedykowane moduły, dedykowane rozwiązania, które chcemy zaoferować jako wartość dodatkową dla klienta. Nie produkty, ale kompletne rozwiązania systemowe. Kolejnym produktem z palety rozwiązań napędów elektrycznych jest napęd EPCO, który w zeszłym roku zdobył złoty medal targów Automaticon. W tej chwili już ugruntował sobie bardzo silną pozycję na polskim rynku, jeśli chodzi o napędy elektryczne. Na kolejnym stoisku mamy porównanie efektywności poszczególnych napędów, czyli porównanie napędu pneumatycznego z napędem elektrycznym.